Pytamy mieszkańców, jakie są ich zainteresowania. Czy byłby pan w stanie powiedzieć, jakie są pańskie?
Tak, mam zainteresowania wędkarstwo.
Świetnie, a może jakoś parę słów więcej? Na jakie ryby pan poluje?
Szczupak. Najchętniej na szczupaka i najczęściej. Takie szczupaki <laughs> przynoszę do domu. Bo mam takie powiedzenie, że szczupak jest król wód. Tak jak lew jest król dżungli. <laughs> Z czego pan się śmieje?
Z niczego.
A do czego ta sonda jest?
Dla lokalnej telewizji Sosnowiec.
To o tych z PZW powinniście coś powiedzieć. Nie zarybiają i okradną. A jak zarybiają, to niedostatecznie. To są tematy do radia i telewizji. Dziękuję. A do widzenia.